Wróci teraz już też do współprowadzenia Ligi Plus. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Sponsorem programu była sieć sklepów sportowych Martes Sport, dystrybutor oficjalnej piłki Ekstraklasy.
Thanks. Later.
Nowy Desperados Lime z orzeźwiającą limonką. We are the party.
Rzemiosło to sztuka, która powstaje tradycji i nauka cierpliwości. Tak właśnie warzymy piwo w otwartych kadziach w Namysłowie. Namysłów Pils. Dla tych, co się znają.
Kasztelan? Ale skąd ty?
Z Sierpca.
Co?
Przyjaciele wzywają. Racz waść wpaść.
Wjechał kasztelan. Jasne, pełne z Sierpca.
Racz waść wpaść.
Maxon Forte.
To mi totalnie przywróciło pewność siebie. Czuję, jakby ktoś znów włączył prąd. Dla mężczyzny jest jednak bardzo ważne, żeby mieć poczucie pełnej kontroli. Kiedy usłyszałem Maxon Forte, nie wiedziałem, na czym polega to Forte, ale teraz już wiem.
Maxon Forte to jedyny lek z największą dawką sildenafilu. To więcej pełnych erekcji i poczucie pełnej kontroli.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Maxon Forte. Maksymalna dawka męskości. Adamed.
A ty? Co masz pod kapslem? Najlepsze emocje od Tymbarku.
Ale super!
Wiem!
W T-Mobile na kartę za dwadzieścia pięć złotych rozmowy i es em esy bez limitu, a do tego dwadzieścia gigabajtów do odebrania w apce! Doładowujesz w apce lub na stronie i śmigasz! Ma to sens!
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat od dwudziestu do pięćdziesięciu procent na wszystkie meble. Na przykład krzesło biurowe za sześćset czterdzieści pięć złotych. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Przed wyjazdem obiecujemy cali i zdrowi. Modele Hyundai z gamy i dbają o bezpieczeństwo i łączność, abyś spełnił obietnicę. Poznaj nowego i trzydzieści w salonach Hyundai.
Gdzie by mi było tak dobrze, jak tu?
Nowość w Play. Super szybki internet stacjonarny z telewizją Play Now T V za czterdzieści pięć złotych miesięcznie. A do tego filmy i seriale H B O Go i Amazon Prime Video na pół roku od Play. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Czym zachwyci Cię Mazda C X trzydzieści? Przekonasz się, kiedy poznasz ją bliżej. Imponująco wyposażona Mazda C X trzydzieści teraz już od siedmiuset czterdziestu trzech złotych netto miesięcznie. Mazda. Drive together.
W szkole najbardziej lubię moich przyjaciół, dlatego już przygotowuję się na spotkanie z nimi. Mam wszystko poukładane. I dobrze zapakowane w moim zestawie na nowy rok szkolny. A ty jesteś gotowy na spotkanie z paczką swoich przyjaciół?
Lekcja numer jeden to dobrze przygotować się na nowy rok szkolny. Co tydzień znajdziesz coś nowego do twojego szkolnego zestawu w biedronkowych cenach.
Jeśli świt przyłapie nas, wykrzyczę mu to prosto w twarz. Mamy miłość, chcemy.
Zobacz nowy tele... Męskie granie. Męskie granie. Zawsze zrzy.
Co się stało z alkoholem?
Najpierw w Chinach odkryto, potem we Francji truskawkę, a potem przyszedł Maleńczuk.
Pan Maleńczuk.
I było po alkoholu. Warka Radler Zero, rabarbara z truskawką.